Rano mieliśmy de facto dwie kontrole, to znaczy pierwszą przy check-inie, mimo tego, że check-in przeszliśmy i wszystkie dodatkowe dokumenty przepuściliśmy. Niestety tylko mnie wygenerowała się karta pokładowa, Renacie nie, więc ja sobie stałem z boku, a Renata musiała pani na check-inie grzecznie na zawołanie pokazać wszystkie dokumenty potrzebne i niepotrzebne jeszcze raz. Prawo silniejszego, ale wygląda się jak meduza. Potem przeszliśmy oczywiście kontrolę bezpieczeństwa. Teraz z racji tego, że wyszliśmy z lotniska, to kontrolę bezpieczeństwa musimy powtórzyć, mimo że lecieliśmy w ramach Schengen. Niestety tak to jest, jak się opuści lotnisko, a potem druga kontrola będzie paszportowa. 9 godzin dokładnie mieliśmy przesiadki. Dało nam to prawo do jakichś 5 godzin spokojnego zwiedzania Amsterdamu, które mamy już za sobą. 18:03, wylot 20:35. Duże wyprzedzenie, nie ma co, no ale ile można na mieście siedzieć. Zwłaszcza że ja mam ze sobą niecałe 6 godzin snu, bo wczoraj do 2 w nocy walczyłem z dokumentami i próbowałem wyczyścić sobie karty SD na tej kamerce i na tej drugiej kamerce, co mi się w końcu udało, ale przez to się nie wyspałem. Na szczęście zbliża się wieczór, więc jestem coraz bardziej wyspany. Patrzcie, jaki fajny, ogólnodostępny lounge w tym terminalu międzynarodowym. Dobra, obie kontrole za nami, co należy uznać za poważny sukces, dlatego że mój spray na komary tropikalne wzbudził bardzo duże zainteresowanie kontrolera. Jak na człowieka, który codziennie ma do czynienia z tonami narkotyków, które ludzie próbują wnosić do samolotu i bomb oczywiście trotylowych, to trzeba przyznać, że faktycznie zaskakująco dokładnie obrócił tę puszkę ze sprayem ze wszystkich stron, po czym doszedł do wniosku, że jest harmless. Jeszcze zobaczymy. <laughs> Jeszcze o niej usłyszycie. No a kontrola paszportowa to w ogóle luz. 3 minuty. Pan tylko spojrzał, że Polska, rzucił tym paszportem z powrotem we mnie jelo. Hey beauty. <laughs> Kurde bele, co się dzieje? Kurde, strasznie gorąco w tym Amsterdamie. Pojedziemy do Afryki trochę się wychłodzić. <laughs> 7 stopni różnicy, cieplej jest tutaj. To zasługa głównie tego, że Nairobi leży na wysokości około 1800 metrów nad poziomem morza. W Mombasie, która jest nad morzem i która przez to jest no tam mniej więcej powiedzmy 0, jest dużo cieplej i w nocy nie robi się zimniej. Tutaj widać, że w Mombasie nie robi się zimniej niż 22 stopnie nocą, a w ciągu dnia jest tak 26, 27, 28. Porządny śródziemnomorski klimat, można by rzec. Arenatix pochłania wiedzę psychologiczną. Trzeba przyznać, że wygląda to wszystko na iście afrykańską biurokrację, a o wymaganiach dokumentowych opowiem jeszcze dokładniej, jak już spokojnie Posadzę tyłek w Dreamlinerze. No niestety nie wystarczy, że wszystko już wiedzą z wizy oraz wszystko już wiedzą z moich informacji covidowych. Trzeba jeszcze wypełnić coś takiego. To w sumie wygląda tak samo jak to, co się swego czasu wypełniało, lecąc do Polski. Na szczęście jest kolejka, więc mam czas. A tak oto zostajemy miejsce w samolocie. Podusia, kocyk, słuchaweczki. Ja próbuję kliknąć, żeby nam pokazał, jak wygląda świat, jak my wyglądamy na świecie lecąc. W ogóle klikanie w ten ekran to jest jakaś tragedia okrutna. O, właśnie tak to chciałem zobaczyć. Zobaczymy, czy się uda. Yeah. A nasza kabina wygląda tak o. Fajna kabinka. Relatywnie nowy samolot. Chociaż tutaj na przykład niektóre rzeczy już się rozwalają. <laughs> Nie działa. Renata nie jest w stanie sobie światła włączyć u góry. Niestety. Tam powinno się zaświecić gdzieś. Nic się nie zaświeca. No trudno.
Jambo and a very good evening, ladies and gentlemen. Welcome on board Kenya Airways flight KQ117, shortly departing for Nairobi's Jomo Kenyatta International Airport. My name is Santo Chengo and I'll be your flight master this evening.
Zrobimy unboxing tego oto pięknego kocyka.
Jest naprawdę piękny.
Aż bym go chętnie zabrał ze sobą do domu, ale tego się raczej nie robi. I już zwłaszcza nie będę sobie na to pozwalał w afrykańskiej linii lotniczej, bo mi się to wydaje wyjątkowo wątpliwe moralnie. Ojej, ale taka ciekawa faktura. W sam raz na one night stand. Z Kenya Airways.
Pokaż poduszkę jeszcze.
A no oczywiście, podusia jest idealna. Też ma tutaj ten nadruk. I wygląda to tak o, że podusia jest raczej wielorazowa, a ten nadruk jest raczej jednorazowy. To jeszcze zrobimy unboxing słuchawek. To są słuchawki, które nadają się tylko do ich systemu pokładowego. W związku z tym nie ma co ich wynosić. Bardzo odradzam. O, właśnie przez to swoje takie dziwne wejście tego typu. I to tyle. Widzę, że to już jest założone. U Renaty to było jeszcze osobno w takiej formie. No i to tyle w takim razie.
Ej, wiesz co? A zatyczek nie ma?
Zatyczek?
No, w sensie do uszu, żebyś nie słyszał dźwięku.
Nie mamy. To tyle. Wszystko pokazałem. Nie ma skarpetek, zatyczek. Różny jest standard w różnych liniach lotniczych, zdecydowanie. Renata obczaja pokładowy system rozrywki. Renata już wybrała swój filmik, a jeszcze nawet nie ruszyliśmy z miejsca. System im nawalał, więc powiedzieli, żeby nie dotykać, to zrestartują. Zabawna sprawa.
Kochanie, ważna sprawa.
Co tam? No.
Mam ubezpieczenie.
Co mamy?
Ubezpieczenie.
Na co?
Do Kenii.
Co takiego? Nie znam.
Masz EKUZ, nie wystarczy ci? Kenia nie jest w Unii Europejskiej?
Jest w Unii Europejskiej, tak.
Niemożliwe. Co to jest? Ale o co ci chodzi?
Rozumiałeś?
Nie.
Ubezpieczenie, jakby się coś stanie.
Udało mi się ją nabrać. <laughs> Nie wierzę, myślałem, że mnie wyczuje z pierwszym tekstem, ale nie. Udało mi się ją nabrać.
<laughs> Nie się śmiałeś, chyba byłbyś bardziej przerażony, no ale nie widziałam maseczki, miałeś maseczkę i...
Nie no. Lepiej wydać 300 i mieć spokój, niż ryzykować, że wydasz wszystkie oszczędności na przelot ze złamaną nogą do Luksemburga. O, jak ładnie twoja twarz wygląda oświetlona. O, jak ładnie moja twarz wygląda oświetlona. Jak tam im idzie? Tentegowanie systemu? Kurde, to trwa. Mogliby w tym czasie dać coś do jedzenia. Widać, że jedzonko się zbliża, bo dostaliśmy takie fajne jednorazowe serwetki do wytarcia rąk. Ładnie pachną. Od razu się w tym samolocie jakoś tak owocowo zrobiło. Oczekując na pokładowy posiłek, pokuszę się o małe podsumowanie wymogów wjazdowych do Kenii. My w Europie przywykliśmy do tego, że do danego kraju po prostu się wjeżdża i tyle. Oczywiście tak sytuacja nie wygląda w przypadku bardziej dla nas egzotycznych destynacji. Kenia wymaga od obywateli Polski, czyli ode mnie, oraz od obywateli Rumunii, czyli od Renaty, wizy. Wizę taką generalnie można dostać na lotnisku, ale lepiej jest ją dostać wcześniej online. Wniosek wizowy kosztuje bodajże 52 dolary za osobę, czyli wcale nie taka bagatelna kwota. Kenia i inne kraje tam okoliczne akurat te wnioski wizowe raczej wszystkie taśmowo rozpatrują, więc jeżeli nie spieprzycie kompletnie wniosku wizowego, no to raczej powinniście dostać wizę. Formularz wnioskowy, jeżeli chodzi o wizę, wymagał ode mnie podania miejsca noclegu przez cały pobyt. W związku z czym zarezerwowałem sobie coś w jakimś pięciogwiazdkowym hotelu w Nairobi, który był tak drogi, że nigdy bym do niego naprawdę nie poszedł, ale miał bezpłatne odwołanie rezerwacji, więc użyliśmy go po to, żeby dostać wizę, po czym natychmiast odwołaliśmy i zreorganizowaliśmy sobie cały wyjazd i wszystkie pobyty od zera. Niestety w krajach pozaeuropejskich oraz Niemczech, które pod tym względem należą do krajów pozaeuropejskich, pandemia COVID-u jeszcze się nie skończyła. Kenia wymaga albo pełnego wyszczepienia, albo okazania testu PCR. My jesteśmy w pełni wyszczepieni, w związku z tym mieliśmy prawo wjechać. Taka ciekawostka polega jednak na tym, że nie pokazujemy naszego europejskiego certyfikatu, tylko wchodzimy na jakąś tam stronę Unii Afrykańskiej Uploadujemy tam nasz europejski certyfikat i wypełniamy formularz, w którym piszemy, co na nim jest, i oni na tej podstawie automatycznie wydają nam jakiś tam kod QR Unii Afrykańskiej, który więc w ogóle w żaden sposób nie weryfikują nawet tych szczepień, no ale jest to inny kod QR niż ten nasz. Kolejnym dokumentem jest jeszcze covidowy clearance. Trzeba wejść na jeszcze inną stronę, wypełnić tam formularz dotyczący twojego samopoczucia, czy wiadomo, jakieś tam takie covidowe bzdety, czy dławisz się własną śliną, czy wypadł ci odbyt, coś takiego. No i na tej podstawie, jeżeli odpowiesz odpowiednio na wszystkie pytania zawarte w tym formularzu i odpowiednio je wypełnisz, no to również z automatu dostajesz od razu kolejny kod QR. Także mamy już w tej chwili wizę, która też ma swój kod QR. Jeden covidowy DINKS, który pochodzi od generalnie wyszczepienia, oraz drugi covidowy DINKS, który polega na tym, że po prostu wypełniłeś formularz. W związku z tym, że były dwa osobne dokumenty covidowe, to miałem nadzieję, że trzeciego już nie będzie. Niestety trzeba było wypełnić ten taki formularzyk, który wam pokazywałem na lotnisku, który Polska swego czasu też miała, ale już dawno go zniosła, w którym powtarza się część informacji z wniosku wizowego i część informacji z tych dwóch pozostałych formularzy. Także Renatę jako swój emergency contact podałem w trzech różnych miejscach. Jak Kenijczycy potem znajdą te informacje w razie W, nie mam pojęcia, bo mają je prawdopodobnie wszędzie w różnych wariantach. COVID nie jest jednakże jedyną chorobą zakaźną, która sieje spustoszenie w przypadku osób podróżujących między różnymi kontynentami na świecie. W Afryce wymagane są także inne szczepienia. Ja się szczerze mówiąc nie dokopałem do tego, że jakie konkretnie szczepienia są w Kenii wymagane. Na ich stronie było tak jakby podana informacja, że jakieś są, ale nigdzie nie było listy tych wymaganych szczepień. W Travel Center w Luksemburgu powiedziano nam, że szczepienie na żółtą febrę jest obowiązkowe. Nasza lekarka rodzinna zaleciła nam też szczepienie przeciwko WZWA. No i potem jeszcze na to wszystko w Travel Center odnowili nam szczepienie na polio, więc mamy w sumie trzy rzeczy, z czego jeżeli coś jest obowiązkowe, to na pewno ta żółta febra faktycznie. No więc mamy książeczkę szczepień wydaną nam po tym, jak się zaszczepiliśmy na żółtą febrę i te dwie pozostałe rzeczy. No i tego nam akurat nikt nie sprawdził, ale mamy. Problem był taki, że te dokumenty generalnie muszą być uzyskiwane na różnym etapie rezerwowania swojej wycieczki. Więc najpierw jest tak, że możesz sobie kupić bilet, potem sobie możesz zawnioskować o wizę. Dobrze jest szybko zadbać o szczepienia, przy czym mam tutaj na myśli szczepienie przeciwko żółtej febrze i te ewentualnie dwa pozostałe, czyli jakieś tam inne, jeżeli ktoś preferuje. Potem człowiek odprawia się na lot. Tradycyjnie rzecz ujmując, odprawianie się na lot oznaczało, że po odprawie dostawałeś już kartę pokładową do ręki i możesz po prostu Wbijać na pałę do samolotu. Niestety teraz samo odprawienie gówno oznacza. To był dokładnie jeden z trzech etapów tego, co powinno tak naprawdę stanowić odprawę. Czyli podajesz tam swoje dane z paszportu, dostajesz bilet. Przy okazji odprawy system linii lotniczej prosi cię o to, żebyś powypełniał te wszystkie formularzyki i tam powgrywał te kody QR, które ci się wygenerują, no więc to robisz. Linia lotnicza twierdzi, że sprawdziła je wszystkie za ciebie, już więcej nie będzie cię o nie prosić, ale potem Renata podczas check-inu w Luksemburgu jednak musi wszystko drugi raz pokazać, a potem wchodząc już w Amsterdamie na pokład samolotu do Nairobi musieliśmy wszystko wywlec jeszcze raz. No jest to generalnie biurokracja w nie najsympatyczniejszym wydaniu. Ile się człowiek musi żeby móc w końcu wywalić się bebzonem do góry na jakiejś kenijskiej plaży. Nie ma lepszego na świecie zapachu niż zapach samolotowego jedzenia. Po prostu kocham. Wszystkie najlepsze wspomnienia z całego życia mi teraz powracały i teraz mogę zrobić to kolejny raz. Nażreć się samolotowym jedzeniem na locie międzykontynentalnym. Życie jest piękne, warto żyć. Zawsze mam problem z tym, na jakim etapie rozpakowywania jedzenia zrobić zdjęcie, bo na każdym etapie jest ładne, a tysiąca zdjęć nie chcę robić. A więc chyba zrobię teraz.
To jest cherry chocolate crumble. A to jest chyba po prostu bułka, nie?
No, słodkie. To jest zwykła bułka, tak, żeby sobie zagryźć. Dobra, kurde, pora zacząć jeść. To zaraz wszyscy skończą. Zawsze zabawnie, jak od różnicy ciśnień się pompują te opakowania. Tutaj jest bułka praktycznie w balonie i to samo z deserkiem. Też praktycznie w balonie. Obok dania i dwóch wspomnianych rzeczy jest jeszcze masełko. Co tam, Renatka, czym się chcesz pochwalić?
Afryka. Wegetariański menu. W sumie bardzo dobrze smakuje, nie spodziewałam się tego. Tutaj są jakieś bułeczki, ale na razie nie mam na nie ochoty, więc nawet nie wiem, czy je zjem, bo ja lubię wytrawne jedzenie raczej. I chardonnay afrykański. Właśnie obawiałam się, że będzie sudafrykański, bo próbowałam wcześniej te wina i tak średnio mi smakowały. Ale może to będzie inny szczep, albo wiesz, zawsze może trochę się różnić. Zobaczymy, czy będzie dobre.
Ja sobie wziąłem również winko, także mam dokładnie to samo. A nie, bo ty masz białe, ja mam czerwone. I piwerko. I to jest chyba moja pierwsza styczność z kenijskim piwerkiem. Piwo Tusker, także pozdro dla polskich wyborów prezydenckich. Problem z samolotami polega na tym, że jeżeli sąsiad coś ogląda, to nie za bardzo ma się wyjście i niestety ogląda się też. A zazwyczaj to niestety nie są filmy wysokich lotów. Tutaj mamy przykład jakiejś afrykańskiej, kenijskiej wersji Romea i Julii dla dzieci. No więc nie śpię, bo oglądam, jak niebiescy napierają żółtych. I vice versa, a raczej i aloe vera, hehe, pozdro dla kumatych. Takie tam kenijskie gry słów. Wkręcam się, serio, mówię wam.
<laughs> Świetnie się bawię. Czekam też na drugie piwo. Mam nadzieję, że nie zapomnieli. Wyżebrałem kolejne piwo. A teraz nagram zniesmaczoną reakcję Renaty, żeby widziała, jak to źle wygląda. <clears throat>
Też cię kocham.
Ja ciebie bardziej. Bo nikt mi nie uwierzy, że kenijskie piwo piłem. Niestety nie mogę marką do widza, dlatego że wylot mam z tej strony.
A few moments later.
No słuchajcie, za 2 godziny lądowanie, jest 3:00 w nocy. Trochę nawet pospaliśmy.
Dzień dobry.
Tak. Że 3 godziny by się może uzbierały i podano do stołu, no znowu będzie jedzone. Czuję się zaskakująco dobrze. Renata zbiera croissanty z poprzednich posiłków. Mamy już coconut cookie z lotu z Lux do Amsterdamu. Jeden jeszcze jakiś cookie z poprzedniego posiłku i teraz dwa kolejne. Brawo Renata, inwestorka normalnie. A ja mam, drodzy Państwo, taką piękną, kolorową kolekcję. Smacznego, Renatka.
Dziękuję.
Na zdrowie. Ja to mam osobiście zawsze tak, że jak się nie wyśpię, to rano czuję się fatalnie i w miarę jak zbliża się wieczór, to jest coraz lepiej. Wczoraj tak było między innymi. Dzisiaj będę skazany niestety na powtórkę z historii, a jest potwornie wcześnie. Jest godzina 4:26 czasu europejskiego, 5:26 czasu lokalnego. Tylko się cieszyć, że mamy w tym Nairobi parę dni i że dzisiaj możemy sobie narzucić bardzo żółwie tempo. Głównie po prostu zaczekinować się, załatwić sobie kartę SIM, załatwić sobie przerzutkę do kontaktów lokalnych, może sobie kupić jakiś krem na słońce, coś takiego. Może pójść, znaczy no na pewno pójść na jakiś spacer czy dwa po dzielnicy, w której będziemy mieszkać, ale raczej niewiele więcej, bo trzeba będzie odespać, żeby jutro móc ruszyć pełną parą dalej. Renata, jak tam twoje staty ze snu?
Bardzo średnie. 3 godziny 43 minuty, ale i tak dobrze.
Time to is up ci pokazuje. Jesteś nie ready. <laughs> Jak tam sleep? Pay attention.
Take it easy today.
Ale zaraz będziemy poza samolotem i trzeba myśleć przyszłościowo.
Dreamlinery słyną z tego, że mają dosyć duże okna. I to też jest ciekawe, że nie ma tych takich klasycznych zasuwek, w związku z czym jeżeli na zewnątrz jest jasno, a zegar biologiczny pasażerów wskazuje na to, że trzeba spać, to ktoś naciska przycisk i te okna przestają przepuszczać światło. Nie mam pojęcia, jak to działa, ale nic się tam nie zasuwa. Widać, jak się tak wygaszają i nagle po prostu to światło na zewnątrz, tak jakby widzisz, jak się przyjrzysz, co jest na zewnątrz, ale to światło nie przeszkadza, jest jakby była noc. Ciekaw jestem, jak tam moje zdolności tłumaczenia rzeczy po 3 godzinach snu w samolocie.
Mogą być.
Zdążę jeszcze na szybko pokazać, jaki syf jest w samolocie, kiedy się wychodzi. Jakby to Czarek powiedział, ale słabo. A syf w samolocie był taki, że jak zdejmowałem nasze dwa bagaże z góry, to znalazłem zamkniętą Coca-Colę, bo ją kopnąłem niechcący i wziąłem sobie. Polak na wakacjach. Tak, właśnie takimi rzeczami zajmuję się, wychodząc do nowego kraju. Ale jazda.
Wow.
Ale jazda, ojej. Dobra, ludzie są bez masek. To jest jednoznaczny znak, że właśnie te maski nie za bardzo były egzekwowane w samolocie, więc się ludzie poośmielali i w miarę jak lot postępował, to już ponad połowa ludzi siedziała bez. Przeszliśmy ostatnią oficjalną kontrolę. Witamy w Kenii.
Kochanie, wrzuciłeś dwa razy zdjęcie na Instagramie to samo.
Tak?
Tak.
Ważna sprawa. Ważna sprawa na Instagramie, trzeba być compliant.
Musisz usunąć. Ostatnie zdjęcie musisz usunąć.
Dobrze, że jest w Polsce 5 rano i jak ktoś to zobaczył, to dopiero jeden kolega z Korei.